Dzień dobry, witam wszystkich w ten poniedziałkowy, powyborczy poranek. Um, dzisiaj oczywiście wiadomości ze Stanów, tak jak zwykle. Um, zacznę może od ostrzeżenia, które wydał Christopher Wray w sobotę. W przemówieniu na konferencji Międzynarodowego Stowarzyszenia Szefów Policji w San Diego w Kalifornii. Ten oto pan, którego teraz widać na ekranie, dyrektor F B I Christopher Wray, wydał ostrzeżenie w związku z wzrostem brutalnego ekstremizmu zarówno w kraju, jak i za granicą. Ostrzeżenie to pojawiło się w kontekście konfliktu między Izraelem a Hamasem oczywiście. I otóż co Christopher Wray powiedział. Zanim przejdę do tego, w jaki sposób wykonamy tę pracę, chcę poświęcić chwilę, aby złożyć swoje najszczersze um, kondolencje narodowi Izraela i wyrazić swoje oburzenie z powodu brutalności i lekceważenia niewinnych ludzi. Historia zbyt długo była świadkiem antysemityzmu i innych form brutalnego ekstremizmu. Niezależnie od tego, czy chodzi o zagraniczne organizacje terrorystyczne, czy te zainspirowane przez nie, czy też krajowych brutalnych ekstremistów motywowanych własną niechęcią rasową, atakowanie społeczności ze względu na jej wiarę jest całkowicie niedopuszczalne. Nadal jesteśmy zobowiązani do dalszego stawiania czoła tym zagrożeniom, zarówno tutaj, w Stanach, jak i za granicą. Christopher Wray wskazał, że w następstwie ataków nastąpił znaczny wzrost liczby zgłaszanych zagrożeń, ostrzegając społeczeństwo, aby zachowało czujność. W tej zaostrzonej sytuacji bez wątpienia obserwujemy wzrost zgłaszanych zagrożeń i musimy szczególnie uważać na ludzi, którzy mogą działać na własną rękę i którzy mogą czerpać inspirację z ostatnich wydarzeń, aby popełniać akta przemocy. Zachęcam Was zatem do zachowania czujności, ponieważ będąc pierwszą linią obrony w ochronie naszych społeczności, często jako pierwsi dostrzegacie oznaki świadczące o tym, że ktoś może mobilizować się do przemocy. Proszę również o dalsze dzielenie się wszelkimi informacjami i spostrzeżeniami, jakie możecie mieć. Z naszej strony jesteśmy zobowiązani zrobić to samo, abyśmy razem mogli chronić nasze społeczności.
Jak wiadomo, na granicy amerykańsko-meksykańskiej jest kryzys od kilku lat oczywiście, ponieważ jest taka sytuacja w Białym Domu, jak jest. Polityka Trumpa została odrzucona przez obecną administrację, a przez granicę nie przechodzą tylko niewinne dzieci, ale również przechodzą mężczyźni z różnych części świata w wieku bojowym, można powiedzieć. Także rzeczywiście dzieci, kobiety również przechodzą, ale również są ludzie w wieku, mężczyźni w wieku właśnie bojowym. A jeżeli chodzi o kobiety i dzieci, to również są takie historie, że wiele z nich zostanie, zostaje przemycanych i mają różnego koloru bransoletki na rękach. I te bransoletki mają za zadanie informować tak zwanych sponsorów, którzy tutaj mają ich odebrać. Um, mają ich informować o tym, ile są winni pieniędzy za taki przemyt, za takie przejście, prze, um, przemycenie ich przez granicę. I wtedy a, możecie sobie tylko wyobrazić, w jaki sposób takie dzieci lub też kobiety odrabiają y, taki dług, żeby spłacić y, pieniądze y, dłużnikom. Także tak to właśnie wygląda. A we wrześniu na południowej granicy odnotowano rekordową liczbę nielegalnego przekroczenia granicy. Już nie tylko w tym momencie republikanie, ale również demokraci z różnych stanów, liderzy w tych stanach, można powiedzieć, zastanawiają się nad tym, czy ta polityka na początku, którą popierali, jest rzeczywiście dobra, ponieważ takie miasta jak Nowy Jork czy, czy Chicago już po prostu nie mogą yy, przyjmować więcej ludzi, dlatego że po prostu nie ma na to miejsca ani funduszy. Ja proszę zobaczyć, jak to wygląda w Chicago.
Tonight, a meeting about another possible migrant shelter in the city at the old South Shore High School. Thousands of asylum seekers have come to Chicago from the Texas border. We're expecting thousands more. Mayor Lightfoot says the city is running out of room and resources to house them. She even wrote a letter to Governor Greg Abbott about the issue. Donations are pouring in, but again, they have no place to actually stay or live. So they're sleeping inside of police stations and other public spaces. That meeting held by the mayor's office will take place at six tonight.
Komisariaty policji służą teraz za takie miejsca noclegu i zamieszkania migrantów, gdzie oczywiście absolutnie nie ma na to żadnych warunków. Na przykład przecież absolutnie taki komisariat policji nie jest w stanie zapewnić takiej ilości ludzi podstawowych środków do życia. Także tak właśnie to wygląda. A jak dokładnie um, wygląda sytuacja na granicy, jeżeli chodzi o liczbę ludzi, które, którzy przekraczają granicę? Otóż we wrześniu przez południową granicę przeszło ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy imigrantów, co stanowi najwyższą liczbę odnotowaną w tym roku. Według agencji liczby te są również wyższe niż ubiegłoroczny rekord, który wynosił dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta dwadzieścia z grudnia. Także rekord zeszłego roku został już pobity. W roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestym trzecim odnotowano ponad dwa przecinek osiem miliona um, migrantów, a, czyli nieco więcej niż w zeszłym roku fiskalnym, ponieważ w zeszłym roku fiskalnym było, była to liczba dwa przecinek siedemdziesiąt siedem miliona ludzi. Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego ogłosił w zeszłym tygodniu, że budowa muru na południowej granicy zostanie wznowiona. Obecnie istnieje pilna i natychmiastowa potrzeba budowy fizycznych barier i dróg w pobliżu granicy Stanów Zjednoczonych, aby zapobiec nie, nielegalnemu wjazdowi do Stanów na obszarach objętych projektem, powiedział sekretarz Departamentu Bezpieczeństwa Alejandro Mayorkas. Mayorkas również stwierdził na Twitterze, że fundusze na projekt zostały przyznane w dwa tysiące dziewiętnastym roku za czasów Trumpa, a rząd jest zobowiązany wykorzystać te fundusze, ponieważ Kongres nie unieważnił, nie unieważnił tych środków. Dodał, że obecna administracja poszukuje kompleksowego podejścia do kryzysu migr-, imigracyjnego, która obejmuje najnowocześniejszą technologię nadzoru granic i zmodernizowane porty wejścia. Tak to się elegancko nazywa. Także tak sytuacja wygląda na granicy. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Życzę miłego tygodnia i serdecznie pozdrawiam.